Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable Online i dzisiaj mamy następną aktualizację eventowo-jeździecką. Tak, mamy drugi tydzień naszego eventu. I tak, dwa całkowicie nowe holenderskie konie gorącokrwisty za 950 Starcoins i wspaniały koń lipicański też za 950 Starcoins, tylko dla graczy ale Star Rider, czyli stoją w stajni Jorvik, już je widziałam, zaraz wam pokażę. Zgadnij, kto wrócił. Zdaje się, że Sabine powróciła i chyba coś kombinuje. I teraz to zadanie jest dostępne dla wszystkich, czyli wszyscy sobie mogą robić zadania z Sabine. I wszystko jest super. 40% zniżki. Kilka wierzchowców o ekskluzywnych maściach zdecydowało się powrócić po doświadczeniu wyśmienitej energii poprzednich świąt jeździeckich. Dwa Arabki, dwa Angliki, dwa Luzytanki, jeden Andalus. Powróciły na dni otwarte po obniżonej cenie na czas święta. One nie były przypadkiem tydzień temu już? Mi się wydawało, że one już były. No ale dobra. Przedmiot w sklepie z bonusami dla wszystkich graczy, którzy wykupili konto Star Rider, korzystając z płatności jednorazowej, ple, ple, jest dostępny nowy przedmiot. Pojedziemy sobie, bo akurat wysiądziemy, że tak powiem, w Murland z tej podwózki. I w następnym tygodniu chcesz więcej? Stawisz czoła wyzwaniu Sabine, czy zostaniesz przy torze dla amatorów? Ciekawe. Czyli co, mamy zadania Sabine. Widzę, że tutaj biegają, o proszę bardzo, biegają sobie świnki. Biegają sobie świnki i tutaj mamy koniki. O, już widzę, że piękne. Ale czemu on jest taki niebieski? Nie, czy mi się wydaje, ale on jest taki trochę chyba zbyt niebieski. Jest taki niebieski. Po prostu. Na Holendry, no to znamy i kochamy. Holendry są super, kocham Holendry. I tutaj jest następny, ten jest śliczny. Boże, jakie piękne. Nie mogą od razu dawać takich koni, to przecież nie kupowałabym tych zwykłych maści, tylko kupiłabym takie. A w ogóle zobaczcie, jakie ma egzotyczne kopytka. Fajnie, fajnie. Ten ma zwykłe kopytka, ten ma egzotyczne kopytka. No podoba mi się ten koń. No zobaczcie, jakie ładne. A przestawimy sobie na tego, sorry. O, ten jest niebieski.
Tutaj mamy lipicana. No, lipicany to takie kluseczki z garbatym noskiem. No, takie trochę zbyt kluskowate je zrobili, szczerze mówiąc. Tak moim zdaniem one są takie trochę zbyt kluskowate. No ale okej, mega, mega po prostu jest siwy jabłkowity, czy tam, chociaż to nie, w sumie już nie jest siwy. Kasztan deresz jabłkowity? Z ciemną grzywą? Nie wiem, nie wiem. Coś ładnego, tak? Ładne ma jabłuszka, proszę bardzo. Śliczny konik. Tak, no tego już widzieliśmy, ten jest super. Jako mordko. Cudny jest. Dobra, jeśli chodzi o zadanie, no to no, mamy tutaj zadanie u Lili. Coś mi przyszło znowu na skrzynkę, Jezu, ja już się boję po prostu. Wielki bałagan. No, czyli te świnie, tak, a w tym roku ich nie wypuściłam, to nie ja. To nie ja. Nie wypuściłam ich. I w ogóle patrzcie na to. Zobaczcie, tutaj stoją te konie, nie? I w tamtym tygodniu stał tylko ten siwek tutaj. Tylko ten o. A teraz stoi jeszcze drugi. Rusek. Tak, mamy tutaj, proszę bardzo, nowe rzeczy. I zobaczcie, jaki czaprak. Zobaczcie, jaki czaprak. On jest taki... Kurde, nie wiem, szampański, nie wiem, taki biały, ale wpada w takie złotko i ma złotą podkładkę. Boże, no czy to nie jest cudowne? Ja chyba muszę sobie go kupić, wiecie? I mamy owijaski piękne do tego. Tutaj mamy z kaloszkami, tu mamy same owijasy i tu mamy takie zwykłe owijasy. To są takie wysokie, to już takie trochę podtransportowe podchodzi. Ale ten zestaw jest super. Boże, ja muszę mieć ten czaprak. On jest taki niezwykły. Po co ja tu jadę? Ja coś tu mam do zrobienia? Nie, nic nie było nowego. No ujeżdżenie dalej jest, tak, nikt nam ujeżdżenia naszego ukochanego nie zabierze. No zadania to tak jak mówiłam. Jakby się coś zmieniło, to nagram. No. No bo jednak tak to wszystko jest znowu z tamtego roku. No to ja wam dam w kartach. Tam, nie wiem, powiedzmy tam na trzeciej, szóstej minucie i tak dalej, i tak dalej. Wszystko będziecie mieli w kartach. A ja idę zobaczyć, jaki nam tutaj dali nowy darmowy przedmiocik, bo ja chcę go zobaczyć. Chcę go zobaczyć. Podobały mi się te koniki.
No i ten sprzęt, Boże, ten czaprak mi urzekł po prostu. Urzekł mnie, ale patrzyłam, to darmowego nic nowego nie dodali. Tylko ten. I baronowej też nie ma jeszcze. Nie wiem, kiedy ta baronowa się pojawi. Aha, kask. A daj, może się przyda. Właśnie. Idziemy sprawdzić, czy baronowa w końcu przyjechała. No, to sprawdzimy sobie, czy przyjechała baronowa. I jeszcze, jeśli ktoś chciałby kody, też nie wiem, czy one działają, czy one faktycznie działają te 24 godziny, czy one działają jakby dłużej. Na pewno działa jeszcze kod na marchewki. To też znajdziecie tam w moich postach na YouTubie. Ponieważ jak tylko znajdę kod, to pierwsze co to go wpisuję. Tak, patrzę, czy w ogóle działa. Patrzę, co daje. I dopiero robię pościg piękny. Więc wszystko tam w społecznościach na moim kanale macie, wszystkie kody. I tak. I ten kod na marchewki, uwaga, można sobie wpisywać parę razy. On nie jest jednorazowy, nie, nie. Można mieć parę marchewek. Ja mam 16, ale trochę już wcześniej miałam, żeby nie było, że 16 razy go wpisywałam. Nie wiem, no może z 5 razy go wpisałam, żeby faktycznie przetestować. No nie ma. Baronowa jest pod wrażeniem, ale baronowej nie ma, więc tak naprawdę to nie wiadomo, czy ona jest pod tym wrażeniem, czy nie. No ale okej, no Sabine jest sobie tutaj. Tak dalej chce z nami sobie jeździć. Wszystko jest, że tak powiem, po staremu, są tylko nowe koniki tak naprawdę. I ten kask w sklepie. Jakiś dziwny, taki różowy. Biało-różowy. Przestań teraz tańczyć, chłopsaci, bo patrzę kask. No, całkiem ładny. Może i nawet do tego czapraka się nada. Dobra, a więc tak, kupujcie, moi drodzy, czaprak, wpisujcie sobie kody. Wszystkie są podane, wszystkie podaję na bieżąco. Jak tylko znajdę, to podaję. Dobra, a więc tak, mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!